Siema, widzowie, jestem Vixu Pixu i dzisiaj jesteśmy, yy, przed chwilą byłem latającą głową. Dzisiaj jesteśmy ponownie z Leonem i gramy w Zombie Attack. Mogę się nawet obserwować, bo niestety zginąłem, yy, <laughs> bo nie grałem.
Lelo.
No, tu jest Leon. <laughs> I masz taką minę śmieszną. <laughs> Taki totalnie niewzruszony czad. <laughs> Dobra, wiesz co? Yy... Niestety yy, nie mogę dołączyć jako ten, więc muszę dołączyć jako zombie. Okej, mam dwudziesty trzeci level w ogóle, wow. O, ty, tu są jakieś skrzynki, czaisz to? Ej, tu są jakieś skrzynki dodane. Jesteś Leon? Ej, otwieram jakieś skrzynki, chłopie. Ile masz kasy w ogóle? O, co się stało? O, chwila! Jestem tym! Czekaj, co, co się dzieje? Jestem graczem chyba. Ej, bo mi się zbagowało! Ej, bo mi się zbagowało! Dobra, <laughs> jestem! O kurde. Chyba ma jakiś dobry miecz, nie wiem. Jak, co to są za zombie, chłopie? Yy, powiedz mi, jaką broń masz. Ja sobie zaraz sprawdzę.
Rewolwer.
Rewolwer. Yy, da się tu sprawdzić w ogóle jakoś? A który masz level? Może tak. Ło. Ej. Jakie to jest dobre. <laughs> Powiedz mi, jaki masz level. Ej, chodź na chwilę do mnie, pas. Znalazłem jakieś easter egga chyba. Ej, znowu mi się ta kamera psuje.
Trzeba mnie trzysta osób goni.
Znowu mi się ta kamera psuje, no nie podoba mi się to.
A sobie kupię muzy. Jakiś wampir mnie goni. Jakiś śmieć.
Bije też. No wypie... Ej, jaki mocny ten demon.
No czemu mnie jakiś kurde anioł goni? Z dupy mi się pojawił za plecami.
Anioł. Ej, a co oni szybcy są? Halo. Co się dzieje? O jeju, jeju, jeju.
Ha, bo ja go mogę trzymać.
Chyba ginę.
O, Wiksu, pomagam ci.
Gdzie ty jesteś?
Własnym życiem.
Ja nie widzę cię na... A, tu jesteś, dobra. Ej, to jakieś granaty są, o co chodzi?
Pomagam ci od pleców.
Jezu, ja tak dawno nie grałem w zombie... Yy, w zombie attack. Jak już to w zombie ten. Zombie, zombie, zombie rush, no, no, no.
Raz.
Ej, pomożesz mi wejść na ten budynek?
O, duży. No na razie to muszę cię bronić od...
Weź pomóż.
Chodź tu.
No. Że musisz yy, na to okno chyba. A nie, czy, a nie, nie mogę na tobie stawać? Nie mogę na tobie stawać.
On skoczył.
<laughs>
Boss, boss.
O, faktycznie.
Tam jest boss, widzę.
Dragon Beast, gdzie on jest? Tam. No i coś, coś to ma tak.
Ale on słaby jest.
Hop, hop, hop. Co on odwala? To nawet nie jest zombie.
Co on robi?
Co on odwala?
Czemu na mnie? Zostaw mnie.
To nawet nie jest zombie. <laughs> Kurde. Nie, on niby jakimiś atakami mocnymi bije, ale ja nawet nie odczuwam tych jego <laughs> ataków.
Ej.
Ej, bo na ciebie się uwziął chyba.
Albo nie wiem, co on odwala w sumie.
Nie, on jest głupi.
<laughs> Tak. Tak jest. O kurde.
Ile? A, mało bije.
Trochę oberwałem.
Połowę zdrowia już.
No. No, on mi też zbił prawie połowę.
Uważaj. Wziął się.
Spokojnie.
Nie, on jest za głupi.
O kurde, dobra. No trochę, trochę ten, ale nie, słaby jest.
A jak jesteś na górze, to, to, to dosłownie ci nic.
Jakbyś samemu próbował go zabić, to było ciężko, ale tak, w tyle osób to... No dobra, trochę bije, ale...
Po co tym ogniem tu? Nie podjedziesz mi tu. Uważaj.
No kurde, wywalaj ty. Prawie mnie zabił. Nie, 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 co się dzieje? Zbagował się przez chwilę, widziałeś to?
Ja zginął.
Chciał mnie zabić, ale przez chwilę chciał mnie zabić jak ten. Jak nawet nie mógł. Dobra, mogę tu kupić jakąś broń? O kurde. Ej, nie, mam słabe bronie. Co to ma być?
Ja mam trzecią broń.
E, pobronisz mnie chwilę? Ja mam...
No, a co robię?
Czekaj, ja mam... Szóstą broń? Co ja taki słaby tu jestem? Halo? Knives. Mam siódmy. Ale dupa, ej.
Ja mam pierwszy nóż i trzecią broń.
Jakie gówno.
Zombie Rush byłem lepszy.
No, yy, inaczej ja w zombie atak jeszcze dobry byłem na pierwszym koncie, nie?
Wiksu!
Ale... Ej, no, co jest? Zamroził mnie. Nie mroź tak.
Tym życiem cię bronię, chłopie.
Dzięki, dzięki. Ej, ale...
Nie bij ty!
No dobra, lepiej tym. Type tysiąc. Yy, wiesz, że w głowę jest lepiej jak coś, nie?
Uzi jest ciężko w głowę.
Wiem. Oj, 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 oj.
Daj chwilę, pistolet sobie kupię, broń mnie.
Nie, ja ginę. Ja ginę. Oj, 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 oj. No, przydałoby się. Tylko mnie zaraz od tyłu jacyś wezmą. Slime. To, co jest, jak on skacze? Void slime. Jezu. Podpaliłem się, ej, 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 ej. Dobra, pomogę ci trochę, bo widzę, że... Widzę, że ciężko idzie. Taka muzyczka z tego... Le- Masz w ogóle włączoną muzykę? Ja mam włączoną muzykę taką me mega ultra cicho. Ej, bo ten Enchanted Demon jest jakiś powalony. O kurde. Wiesz co, no w Zombie Rush y, byłem dużo lepszy. Miliard razy lepszy. Miałem tam, nie wiem, jakąś ponad pół... wyżej niż ponad połowa broni. Natomiast, no... No nie, za zabrałeś mi tego granata.
Czekaj, spalę go! Zabrałem ci fraga.
Mołotow.
Tysiąc... Ja się...
Zaraz w ciebie rzucę. I gdzie są te moby? Znaczy moby.
A nie, ja, ja mam czwarte. Weźmy broń.
Mm, ale nic się nie respi obok ciebie. Chodź, chodź, chodź. I tak nic nie ma. Nie mam nawet gdzie rzucić tego granata. Mołotowa. Ej, no serio, nikogo nie ma, co to ma być?
Ej, widzisz tego typka?
O kurde.
Rzuć tu!
No, zarąbisty, kurde.
Mnie też goni dwójka, ale idę po... W sensie po...
Wiesz co, w Zombie Attack byłem y, dobry, ale na dru- Słuchaj, w Zombie Attack byłem dobry, ale na drugim koncie, a w Zombie Rush y, byłem jeszcze lepszy.
Zombie Rush.
Na tym koncie nie, tylko na tym drugim.
Czemu? Czy ta muzyczka jest taka chillowa? Pff, co, jaki to ma sens? Czemu jest muzyka chillowa, jak tu jakieś zombie cię gonią? To nie ma sens. To jest just stupid.
Przejmuję, przejmuję, przejmuję! Dużego przejąłem.
Stupid monkey. Oj, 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 oj. Ej, powiedz mi, kto normalny bije mieczem?
Ale... Uważaj, dwa do ciebie idą.
Aha.
No i dupa, i wszystkie są na mnie.
Dobra, to teraz idzie, idę cię zabić jako zombiak.
Idę do moich dwóch.
O, ej, dalej mam te te. Dalej mam te boksy jakieś.
O!
Otworzę sobie.
Waliłem wszystkie moje zombiaki w mojego typa.
Pff, to, to nieźle. Electric Aura. Okej. Jeszcze jedno na...
W Zombie Rush dobre było ten.
No, Zombie Rush lepsze niż atak. W Zombie Rush też zagramy, nie? Trzeba będzie. I znowu to samo dostałem, co to ma być. Ej, czy ludzie mnie mogą zabić?
O kurde, chłopie, wiesz ile tu typa jest?
Czy inventory?
O!
Aha, aura select, okej.
I dobra, ja z moją armą idę.
Hmm, gdzie ty jesteś?
Jak widzisz taką dużą grupą zombie, to jest na mnie wszyscy.
No, widzę dużo grup zombie, nie żeby coś. O!
A taką dużą.
<laughs> Ta! Cały łańcuszek, nie? Ja pierdzielę, jakie wie.
No u mnie to skaczą po sobie.
Nie no. To ja myślałem, że te są duże grupy. Jeszcze, jeszcze wszyscy z tamtych się dołączyli do... O, dobra, na szczęście wszyscy uciekli. O nie, bo ja przestałem ciebie gonić, zacząłem jakiegoś innego.
Gdzie jesteś?
No nie, zabił mnie jakiś kamień. Yy, przy wielkiej grupie zombie.
Wiesz, ja taką za sobą ciągnę. O! A tu jeszcze większa.
O, siema, no właśnie o tym mówię.
Elo?
Nie, to twoja grupa to jest mała.
O cholera. O kurde, o kurde, Wiksu, pomóż mi!
Nie bij mnie. Ale przecież ja jestem zombie.
Pomóż mi, chłopie!
Ja jestem zombie, chłopie, nie?
Widzisz, ile mam typa na sobie?
Żeby coś. Leona, jestem zombiakiem.
Dobra, jakaś podróbka mo mojej postaci mi pomaga.
<laughs> Haha, ta. Wcześniej go pomyliłem z tobą.
Yy, Guns. Kupuj to.
Kurde, znowu mnie zabili. Kupię sobie nową broń.
Ach, jest.
Pets. Zombie. O. Uuu.
Dobra, moją grupę zombie pokonałem prawie.
Knives. O, dobra. Ej, wiesz co? Ja mam wysoki level i mogę dużo broni kupić, tylko po prostu hajsu nie mam.
O, mam dużego na sobie.
O, jestem. Dobra.
Pomóż. Bo mam tank demona na sobie.
O, no to jest trochę lepsze.
Tylko że mu celuję prosto w łeb i mu nawalam. No zostaw mi go!
<laughs> No chciałeś, chciałeś ten...
Dobra.
Chciałeś, żeby ci pomóc, milioner. <laughs>
O, zombie! Dobra, jestem tam.
Patrz, a ty tu są, chłopie.
O kurwa.
O, jeszcze do... O!
Ja mam tank lawa zombie, ale słaby.
No tego to się nie spodziewałem. Ja pierdzielę, jakiś angel.
No chłopie, jak ja ciągnę całą grupę ze sobą.
Archangel. Archanioł normalnie mnie, mnie goni. Jaki on jest mocny. N... Co tam pisze?
Enraged Angel? Kurde.
Chłopie, weź ty mi lepiej chodź tu.
Jaką ja armię ciągnę, ej.
Taka mała grupka.
To ja tu mam wielką.
Albo bardziej idę po prostu pomóc.
Mi pomóż, mi pomóż. Albo nie, w sumie nie musisz, bo oni są daleko.
Chłopie, to ty mi pomóż.
No mnie goni, mnie goni kilku aniołów. Archaniołów.
A, no to idę ci pomóc.
Jakichś tam innych.
Nie wiem dokładnie gdzie jesteś, ale po prostu idę.
Nie no, już się kilka odłączyło, ale... Wiesz co, ja muszę hajs zarobić, bo chcę te bronie pokupywać lepsze.
A mnie anioł goni.
Jakiś duch mnie, kurde. Dobra.
O, widzę, widzę, widzę gdzie jesteś.
O, coś dostałem. Jakąś gwiazdkę.
Moich trochę oplątałem o drzewo i idę do ciebie. W twoją stronę.
Jakiś power dostałem, ej! Ale nawalam tym, tym. Widzisz to?
Nie.
Sko- Nieskończone ammo chyba miałem przez chwilę.
Aktualnie idę do tyłu i po prostu strzelam w moje.
Ej, da się tu w ogóle przeładowywać? Nie da się. A, widzę cię. Nie, to mnie dużo gorsza grupa goniła. Co ty? Jak ty to nazywasz... Yy...
Nie, ale chłopie, ja dużo już wybiłem, bardzo dużo.
Tym to... Ej, wiesz co jest najlepsze? No nie! Kurde, myślałem, że zginąłeś. Ej, M, M, M szesnaście dostałem. Za co?
Dwa tysiące muszę uzbierać.
Ej, Leon, yy, czaisz to, że... Czaisz to, że... Czekaj, co... nie wiem co ja chciałem ci... A, najlepsze w tej grze jest to, jak komuś kradniesz, kto, ktoś obije zombiaka do dziewięćdziesięciu procent, to po prostu wchodzisz i mu kradniesz go, nie? I dlatego lubię właśnie biegać y, z małymi grupkami i albo z dużymi, jak nie odłączają się. Bo tak to potem jest pusto. Ej, ciekawi mnie, jak daleko mogę wyjść poza mapę.
No to ja mam trzy tanki i anioła na sobie. Pozdro! Znaczy archanioła, przepraszam.
Ej, wiesz co, testuję? Aha. Ej, szczerze mogliby dopracować trochę te mapy. Nie wiem, czemu oni zostawiają tak te wszystkie gry na Robloxie. Co to było? Jezu, myślałem, że jakiś zombie Bóg tu lata. A to jest yy, ten.
O, hello.
<laughs> Elo. Aha. No teraz na tobie. O kurde. Czasami lepiej nie biegać tyłem.
A, zabrałem ci.
<laughs> Nie wiem. Ale tylko kawałek możesz iść. Dosłownie, nie wiem, trzy metry.
O Jezu, ile chłop ma typa.
E, jeszcze wszyscy go biją. Trzech aniołów chyba tu jest.
No, chłop ginie.
Wow.
A to, to jest mała podróbka.
A, właśnie, granata!
Mołotow!
Granata rzuciłem, ty! Ale idealnie go rzuciłem, nie? Dobra, level up, level up. Kurde, co się dzieje? No nie, zabrali mi, no co za... Co za dziady?
Tank, y, anioł i tank arch...
Kurde. A, widzę. Dobra, gdzie... Power up jakieś. O.
Dobra, u mnie jest anioł i archanioł.
Mołotow. Hops, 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 hops. Dobra. Ja tam idę na górę, bo tam dzieją się mocne rzeczy.
Dobra.
A, została tylko niecała minuta.
Jak, jak się przyspiesza?
W ogóle.
Do czego?
Ja w ogóle jakąś aurę miałem mieć. Czemu jej nie mam? Jakąś aurę, kurde, miałem mieć.
Idź na górę.
Ej, ty widzisz jakieś aury czy coś? A taką aurę na broń.
No chłopie, pięć zombiaków zostało, no co to ma być?
Ej, fajnie to wygląda, ty. Ej, no zbagowało mi się, co to ma być. Pa, jaką mam aurę na pistolecie, widzisz to? Widzisz to? No nie widzisz? Takie elektryczność.
Idę pomóc lepiej naszemu.
Zabiłem go na odległość. Ojeju, wpadłem, wpadłem w te wszystkie zombiaki. Nie, to trochę denerwuje, tak szczerze. Yy, muszę to zmienić. No to aura.
O, dwa tysiące! Nareszcie. Broń nie.
Kurde, no zbagowało mi się, denerwuje mnie to, nie chcę takiego gówna.
Nareszcie mam sensowną broń.
Jak to wyłączyć? No nie, jakieś pioruny walone mam i teraz tego nie mogę wyłączyć, jak mnie to denerwuje. Czemu tego nie zebrałeś? Aha, bo ty nie widzisz tych boostów, co?
Czekaj. Nie, mam, mam, tylko mam granat.
Ja przez chwilę strzelałem i nie leciały pociski. Mega.
Ej, dobra, ja idę w tą dużą grupę.
Dobra, bis. Eee! Nie! Wpadłem w tą grupę i się zbagowałem! No nie!
<laughs>
A! Zabili mnie! O!
Zginąłem.
Mnie też.
Ile tu jest typa?
O. Jezu, wpadłem w całą grupę.
Właśnie to widziałem, tą całą grupę.
Uff.
Ej, to jest ten typo, który, wiesz, yy, podruba mojego skina.
Ej, szczerze, bycie zombiakiem w tej grze nie ma totalnie sensu. Jakbym jeszcze był szybszy od was, nie? Ale nie jestem.
A, jakiś duch mnie goni po... Oho! Nasz na drzewo wchodzi.
<laughs> No nie, tam jest strzela jakaś walona. <laughs>
Dobra, na tyle pomogę mojemu. Cztery typy od niego poszły do mnie.
Kurde, zabił mnie.
Oho! I wszystkie są na mnie teraz. Te, które cię zabiły.
O, co to? Game over, dobra. Możemy wybrać w końcu mapę? Dobra, jakaś fajna, jakaś fajna.
Ale czemu game over?
No bo się skończyło. Mm, laboratory.
Ja bym Crocsona wybrał. O.
Albo station, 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 station.
No, station. Za ile mam kolejne?
Gas station.
Klucz.
Station. Dobra, nawet nie musiałem pisać.
Nie chcę żadnej aury.
No właśnie to jest ta aura, co ci mówiłem. O Jezu, czy ty też masz tu tak jasno?
Dobra.
Ej, ty też masz tu tak powalenie jasno?
Tak, tak.
Ej, nic nie widzę.
I dostałem <coughs>
Kto to wymyślił? What the hell?
aura wiru.
Ej, czemu to jest wszystko takie jasne w tym sklepie?
Ładno. Co?
No i mnie zabiją zarania. Tak, możesz założyć aurę, ale to jest na bronie jak coś. Nie masz żadnej i tak.
Czemu ja strzelam w swoje?
<laughs> Nie masz żadnej i tak.
Czekaj, zaraz to założę. Tylko gdzie to się zakłada w ogóle?
Nie, taury. Taury mnie denerwują. Muszę to zmienić.
Chcę to.
O, jest! Mam?
No i nie działa, kurde.
No gówno. Nie widać.
No gówno, nie widać. Nie chcę się zmieniać w ogóle. Dalej mam niebieską, a już zmieniłem na fioletową.
Bije jakoś więcej, czy co?
Znaczy na różową. Nice.
Ej, ale te zombiaki są fajne, bo krótko się je bije i...
No ale w Zombie Rush... W Zombie Rush są fajniejsze, bo masz takie...
Ej, bo znalazłem coś fajnego.
większą satysfakcję z ich zabijania, nie?
Wiksu, chodź tu.
Co to jest?
Tu cię nie znajdą.
Ej, czekaj, bo ja tu mam... O, zmieniła się ta aura w końcu, nice. Ona też jest taka. Czekaj, bo ja tu idę jakimś tunelem. Jestem ciekawy, gdzie przejdę. Aha, tutaj po prostu.
Aura.
Dobra, gdzie ty jesteś? Yy. <clears throat>
Czekaj, bo mnie zombie tu atakuje, kurde.
I powiedz mi, jak, jaka jest logika tej gry? W sensie...
Nie ma.
Stacja... Pa, stacja paliwowa jest wielkości nor- rozmiarów normalnych, tak jak gracze. Ale już niektóre auta i niektóre pojazdy są dużo większe.
Trzy tysiące!
Niektóre pojazdy auta są dużo większe, a niektóre pasują wielkości normalnym, więc nie rozumiem. Na przykład ta skrzynka jest za duża. Jest zdecydowanie za duża. <laughs> Nie rozumiem czemu. W sensie, kto to robił?
Ej, ale mało hajsu się dostaje.
No. No właśnie strasznie mało hajsu. Ja nic nie mogę kupić, jeszcze jakąś poświatę mam. Ja myślałem, że ta aura będzie na mnie, a nie kurde na bronię. Nawet nie widzisz kto jaką broń ma przez to.
Ja tam strzelam. Pala oczywiście.
Bez sensu ta aura, ja to zaraz wyłączam. W ogóle dostałem jakąś uncommon, czyli yy, wiesz, taką... Kurde felek. Pierdzielać. No nie zabijajcie mnie, kupię zombiaki. Dawaj tą Steam. Parę. Parę wodną.
Ja tu te zombiaki z daleka robię. Pomagam mojemu.
Te aury, te aury powinny być mniej takie. O, to jest lepsze.
No, wiatrowa jest idealna.
Jaka wiatrowa.
Pa. No moja.
Gdzie ty jesteś? O, ej, fajne.
No tylko, że jak ja strzelam, to wszystko migocze wokół mnie.
Aha, no. W sensie, no ja też...
Patrz.
Ja też jak y, gram, to w sensie z pierwszej...
Patrz, patrz, patrz na moje.
Bo ty z pierwszej perspektywy, nie? No widzę jak strzela, no normalnie.
No, światło, no. Gówniane. Uważaj!
<laughs> Nie, normalnie, u, u mnie normalnie wygląda.
A nie chodzi mi o samą broń, tylko chodzi mi o, o to, że wokół się wszystko świeci czasami. O teraz.
No nie, ja, ja nie widzę takiej rzeczy, jakby ty to u siebie tylko widzisz, nie? Pu, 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 pu.
Czemu mnie bijecie?
A mnie denerwuje, że ta aura jest na pół ekranu i taka wielka i jasna.
Ha! O Jezus! Dobra, z pierwszej perspektywy to jest...
To jest miejsce, w którym cię nie dopadną, no. No bo ja gram cały, cały czas z pierwszej tego, nie?
Znaczy tu mnie dopadną, ale, ale mniejsza szansa.
No. Raczej się zbagują na kartonach. Ej, no faktycznie, to jest dobre miejsce.
No.
Ale ca- cały czas z pierwszej perspektywy. Jak ty strzelasz jednocześnie ze mną, to czasami nie wiem, czy to ty strzelasz w kogoś, czy to ja.
Ja też.
O, gdzie są?
Czemu, czemu twój pistolet? Pff. <laughs>
O, moje ulubione.
No, bo tu idą.
Tylko tanki zabijaj.
Nie, dobra.
No Wiksu! Czego tu się bać?
Nie, ja stąd idę. No właśnie tego, właśnie tego, że wejdą.
No chłop, przecież to same słabiaki są.
Byś umarł, tylko cię uratowałem, bo kurde, wszedł ci wielki.
O, bije mnie, slajmi!
No właśnie, jeden cię prawie zabił i cię uratowałem, więc wiesz. Nie wcale takie ten. Kurde, kto tu granaty rzuca? To jest jakiś idiota.
Ja.
Co ty robisz? Czemu granaty rzucasz nam pod nogi?
<laughs> No fajnie.
Hopy. Dobra, wyłączam tą aurę. Nie, miarka się przebrała. Mam dosyć. Kurde, nie mogę wyjść z tego. Ej, ta gra jest tak pobagowana. Pobagowana, niedopracowana i... <laughs> I porzucona. <laughs> Dosłownie.
No dajcie mi trochę pozabijać tych.
Poza tym w Zombie Rush jeszcze to ma sens, jak bijesz mieczem, nie? Ale tutaj bicie mieczem nie ma totalnie sensu.
Bo tam to mogłeś sobie stać i po prostu walić mieczem wszystkich.
W sensie nawet nie mogę ich trafić, no pierdzielę. Tylko tracę całe H P i nie mogę ich trafić. Kurde, muszę podejść dosłownie milimetr od nich, żeby ich trafić. No to jest... To, to jak nie wiem. Dzięki.
Co za idiota rzucił granat mi pod nogi.
<laughs> A, to byłem ja.
Wiem!
No, no bo kurde, mnie prawie zabili, no.
Wojc.
Mam pomarańczowe H P, chłopie.
No, bo ci pomagałem.
Kurde, jeszcze trzy minuty do końca. Chyba. A za chwilę boss się pojawi.
No i kto tu rzuca granaty?
Yy... Mogę już kupić nową broń? To się jakieś auto pali. O, jest boss. Szczerze najlepszy zwykły. A nie jakieś...
No a nie jakiś kurde dragon.
No. Bez sensu jakiś kurde smok. Kto to wymyślił? To jest gra o zombie, a nie o kurde smoku. Czarnym smoku. Smogu.
Jezu, jak tu biało!
No właśnie. Zabiało. Jak ktoś, jak ktoś gra w nocy, to współczuję.
No co się robi? Aktualnie jest, no. Znaczy, no.
Nie, to nie jest noc, tylko jest wieczór. Ja w sumie prawie zawsze nagrywam, widzowie.
Ej, ale ten megatank zrobił bardzo głupią rzecz, bo wszedł do budynku i się zaklinował.
Z kimś czy bez, prawie zawsze nagrywam. No wiem, no bo to zombie, no, on ma zero I Q. Ale, o, nowy level. Ale wiecie co, widzowie?
Nawet trzech tysięcy nie mam.
Jak sam nagrywam, to zazwyczaj w nocy albo pod wieczór, ewentualnie czasami w ciągu dnia, natomiast y, gdzieś po południu, natomiast y, jak z kimś, to praktycznie zawsze w nocy albo wieczór.
No i chłop na mnie stał i mi nic nie zadawał.
O, zabiłem go na odległość, fajnie. Ten co ma, wow!
Gdzie?
Sorry, ale zmęczony już jestem. Zaraz kończymy ten odcinek, bo mi się spać chce.
A, bo dzisiaj wstajesz o ósmej.
Ale co? Nie, o dziewiątej. Ale słuchaj. Nie, bo to jest bez... Ty, Batman, kurde, Batman. Ej.
Gdzie?
No pa. Nie, to dobra, nieważne, ale...
Dawaj mi wszystkie zombiaki.
Ale miał bardzo podobnego skina, myślałem, że to Batman, kurde. Dark Angel? Dark Angel.
Gdzie masz go?
Dark Angel. Dar... Nie, Dark Angel. No dobrze przeczytałem. Nie wiem, bo widzowie, ja, ja, ja nie mogę się skupić tak.
A, bo ja w niego strzelam, Jezus Maria.
Ja też czasami w graczy strzelam. A nie zadajesz im obrażeń, więc...
O, tank demon.
Pff, rzuciłem prosto w ciebie. Ej, ale bez sensu jest, bo po pierwsze tych zombiaków jak dla mnie respi się za mało. W sensie powinno ich tak dwa razy więcej się respić. Bo tak naprawdę nie ma zagrożenia żadnego. A po drugie to... Kurde, felek.
No chyba, że z mieczem idziesz.
Yy, tak. Z mieczem. Nie, nikt nie gra mieczem. Jak widzę, to nikt nie gra mieczem, bo każdy wie, że to jest bez sensu. Yy,
Trzy tysiące! M szesnaście.
zombiaków jest dwa razy za mało jak dla mnie. I co jeszcze chciałem?
Mam, pa, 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 co mam, pa, pa, pa. M-kę mam.
No przecież ja też mam M K, chłopie. Yy, bez sensu jest to, że... Ej, patrz, tu jest fajny spot.
Na aucie też jest fajny spot.
No tylko nie mogę ich trafić. Nieważne. To jakbym na to wskoczył? Jak dla mnie te mapy są za długo te same, nie? Powinny się zmieniać to, cały czas. A nie kurde. Przez pół godziny jest jedna kurde? Sorry, czkawki dostałem. Przez pół godziny jest jedna kurde mapa, no. Bez sensu. O Jezu, wskoczył tu, a ja piłem wodę teraz.
Dawaj mi granat!
Jak wave cleared, jak ja kurde jeszcze go nie zabiłem. No, co? Czy jakbym był w budynku, czy...
Ej, dobra, mam y, mega fajnego spota. Za cztery tysiące mam snajperkę.
Okej. Skibidi Flout. O. Ciekawe, czy jakbym był w tym budynku, to ktoś by mnie w ogóle dopadł. Ej, to jest przygotowane niby tak, żeby można było tu grać, ale nikt tu, to umówmy się, nikt tu nie siedzi. Ej, wiesz co jest śmieszne? Że y, jak masz broń, to masz jeszcze ten stary celownik taki, y, taki mega stary celownik y, strzelania w Robloxie, jak masz miecz. <laughs> Ten taki z niebieską kropką, no kurde.
O no.
Kiedyś, kiedyś był taki, widzowie. Teraz też.
No czemu tu wchodzicie, śmiecie?
Eee.
Ej, dobra, mam, mam fajnego, ma, mam dużo osób, mam dużo tego. Jaków.
Jest jeszcze pięć, pięć fal zombiaków będzie. Dopiero boss. I tych bossów jeszcze pewnie będzie z trzech, dwóch. Nie wiem.
Szczerze mi się już nie chce, kończymy ten odcinek?
Gramy w coś innego?
Pff. Nie, nie chcę mi się już nic, w nic grać, chłopie, jestem tyle godzin na kompie dzisiaj. Ale n- szczerze nudzi mi się Zombie Attack. Zapamiętałem tą grę lepiej, na pewno. To znaczy na pewno jest gorsza niż y, Zombie Rush, ale zapamiętałem ją lepiej.
Nie.
<laughs> Bardzo. Kurde, tak się mało zarabia. Ta gra jest tak niedopracowana. Ma, powoli się zarabia, mapy są za długo, bossów jest za dużo, mm, zombiaków jest za mało, mapy są... Gra jest porzucona totalnie. Nudne to jest. Widzowie, idźcie na Zombie Rush. Dobra, coś jeszcze chcesz powiedzieć na koniec?
Szczerze, ta gra to gówno, nie grajcie.
Carmen. <laughs> Nie no, może nie gówno. Fajna jest gra, ale Zombie Rush jest milion razy lepszy. Także mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia i
Nara!
na razie świry.